Wie pan, ile mam lat? 8.
20.
Oho! Ho, ho.
A ja mu wytłumaczę. Ten jest taki maścian, on jest owczy w 100%.
Cześć i witam na kanale Chef's Gear Polska. Ponownie gościmy w Muzeum Etnograficznym w Zielonej Górze w Ochli. A uczestniczyć będziemy w Kaziukach, czyli tradycyjnym jarmarku wiosennym. Ale nie samymi jajami i palmami Kaziuki stoją, co dzisiaj pokażemy. Będzie tradycyjnie, kolorowo i na pewno smacznie. Zapraszam! Kaziuki to tradycyjne jarmarki odpustowe pochodzące z Wilna. Pierwszy jarmark odbył się prawdopodobnie, bo plotki są różne, z okazji kanonizacji Kazimierza Jagiellończyka w katedrze wileńskiej. Wydarzenie to wywołało wielką ekscytację wśród mieszkańców i pozwoliło kupcom uzupełnić swoje kieszenie o kilka monet. W jego trakcie odbywały się pochody na czele z kuglarzami i przebierańcami. W okresie międzywojennym pochód otwierał przebrany za świętego Kazimierza Wilnianin. Że nie starczy żurku dla mnie. Współczesne Kaziuki nieco się rozrosły. Odbywają się od niedawna w kilku miastach w Polsce, takich jak Poznań, Szczecin, Białystok, jak również właśnie w Ochli. Jest to wspaniała okazja dla lokalnych rzemieślników na przedstawienie tradycyjnych wyrobów wielkanocnych, ozdób, no i oczywiście smakowitości. Więc pośród palemek, stroików, koszyków można też znaleźć sążną pajdę chleba ze smalcem, kraftowe piwo, czy też lokalny domowej roboty ser prosto od górala.
To jest 20 i 8. Dzięki.
A racząc się tymi smakołykami, można podpatrzeć pokazy słowiańskich bojów lub też pod okiem fachowca stworzyć swoje własne rękodzieło. Zabraknąć nie może oczywiście popisów dla młodszych i starszych widzów. No cóż, moi drodzy, pojadłem, popiłem i zrobiłem zakupy. Zatem z cięższym brzuchem i nieco lżejszym portfelem wracam do domu. Ale tak na poważnie, jestem bardzo dumny, że tak wspaniałe rzeczy mają miejsce właśnie w moich okolicach. Kultywowanie tradycji jest w dzisiejszych czasach super ważne, bo tak łatwo o niej zapomnieć. My więc będziemy Wam raz na jakiś czas ją przypominali, zatem pamiętajcie o subskrypcji i zapraszam do oglądania kanału. Do zobaczenia, trzymajcie się!